Fryzurę widzę.
Witam wszystkich z rana. Czy ja mam nową fryzurę?
Tak.
Czemu?
No chyba ściąłeś włosy, ale dwa dni cię prawie nie widziałem chyba.
Nie no, już widziałeś, Krzysiek, co ty?
Tak.
A włosy ściąłem chyba kilka dni temu.
Tak.
No, także wchodzisz w ciemnych okularach, to nie widzisz.
Okulary mi się popsuły.
Dobra. Słuchajcie, no to witam dnia kolejnego. Zaraz przyjedzie Marcin i zaczynamy działać. Dzień jest bardzo napięty. Mamy pełno obowiązków. Krzysiek, jaki plan na twój dzień dzisiaj?
Jak zwykle bez planu.
Bez planu. Czyli idziesz na miasto się pokręcić.
Tak.
Dobra.
Kogo spotkam, napotkam, to się tak ma wydarzy się. Tyle.
Dobra. A gdzie pan tu się znowuż schował nam? Laki? Do kwietnika włazi. Mają tam jeszcze basen przecież dla psów taki mniejszy i ten, nie? Nie zabraniam wchodzić. Strejle na śniadanie. Takie oto.
Baby oyster.
Takie oto muszle. Małże. A nie pokazywałem, Marcin przyjechał.
Dzień dobry.
Wiewiórki i bobry.
Siedzimy sobie.
No nie, no pracujemy koncepcyjnie, ale pracujemy.
Koncepcja jest tak naprawdę zalążkiem czegoś wielkiego. Bez koncepcji, a w szczególności wielkich koncepcji, nie byłoby wielkich rzeczy.
Masa obowiązków dzisiaj.
Oj, to prawda. Aż się nie chce zaczynać.
Wiesz co, ja bym na, pojechał na te magazyny, bo już widzę tyle rzeczy zeszło, niech one rozpakowują i, i niech się, niech się dzieje, no.
Pojedź. Pojedź. Pojedźmy i później już będziemy stać po prostu. Dobra, to zróbmy.
Tak. Jedziemy na chińskie magazyny, ale po drodze Marcin jeszcze tutaj, jak zwykle, ja jeżdżę z motorkami non-stop do serwisu, Marcin non-stop z laptopami do serwisu.
Każdy ma jakieś hobby, no.
Dobra. I zaraz na chińskie magazyny, tam bierzemy tuk-tuka, bo jest tyle towaru, że się nie zabierzemy na pewno. I do Polonii. O, to jest karta, na której Marcin pracuje, dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Dobra, jedziemy dalej. Przyjechaliśmy do Lody, będziemy odbierać paczki. Marcin już zamawia tuk-tuka, ja idę odebrać paczki. A jest tego sporo. Jak rzucę okiem, to, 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 tu wszystko, to, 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 tu wszystko. Tam jeszcze paczki, to wszystko moje. Tu też moje. Raz, dwa na pewno i tam jeszcze pewnie. Obok fryzjer. Oni teraz szukają wszystkich moich paczek. Jakiś system mają. Trzeba później sprawdzić, czy nic nie zginęło. Raczej nie ginie. Znaczy, czy nie pominęli, najwyżej drugim razem dadzą, ale to po co takie ceregiele? Niemieckie. German Technology. czterdzieści osiem litrów. To taki jak Magda chyba wcześniej. Nie, ona większy musiała mieć.
Ona pewnie miała takie. pięćdziesiąt sześć litrów, o, to jest większe. German Technology. Zobacz. Widzisz? Niemieckie. Będziemy sprzedawać jako niemieckie. Jest tego trochę. Kolejne piekarniki. Grille, beczułki takie do złożenia. Tuk-tuk prawie pod korek załadowany. Pionowo to trzeba chyba wstawić. Albo w ten sposób. Jak w Tetrisie. I tam jeszcze są kartony.
Czuję, że, że drugi.
Cały, cały czas donoszą. Nie, nie martw. Zabierzemy się.
Jeszcze pod takim albo miejscu. Tylko żeby nie gubił, będzie trzeba za nim jechać. Już mogę jeden wziąć.
Nie, nie zabierzemy się.
Ja mogę nawet ten jeden duży wziąć.
No co ty, Marcin?
No tak, ja, bo ja mam gumę taką złapać.
Aha. O kurde.
Nie takie rzeczy woziłem.
Marcin, ten towar schodzi, bo mi tego jeszcze nie pokazało w systemie, bo ja widzę, że są rzeczy, które jeszcze nie powinny zejść. czterysta pięćdziesiąt prawie dolka za, te, za transport tego z Chin. To jest za dużo. To, to jest dużo za dużo.
Masakra.
Inaczej, można statkiem kupować, to będzie szło półtorej miesiąca, a będzie mega tanio. I tak trzeba będzie robić.
Będzie tak trzeba będzie robić, bo to jest, to jest po prostu masakra.
Nie? Oni liczą, jak oni liczą zawsze sobie drożej. Jak sobie policzą, że kubatura, ale oni pewnie zliczyli jedno zamówienie, dziesięć takich, metr. Z jednego zamówienia, bo już nie mogą sobie tak wszystkiego naraz wziąć. Albo i mogą. Nie, nie mogą, bo to jest każde zamówienie jest osobno wycenione. I oni sobie zobaczyli dziesięć piekarników, połączyli to zamiast na kilogramy, bo by było dużo taniej.
Mhm.
Połączyli sobie, wyszedł metr sześcienny, metr sześcienny sto pięćdziesiąt, a chyba tutaj nawet drożej do Siem Reap. To do Phnom Penh było, wiesz, nie? Także tak to, tak to niestety, kurde.
Nie no, masakra. Dobra, trzeba to sprzedać. No. Tyle.
To. Cały Tetris. No nie zmieściły się dwa duże, akurat dobrze jesteśmy dwoma skuterami. No to jedziemy, ja mam na jednym, Marcin na drugim. Dobra, dojechaliśmy.
E, od razu do tego pokoju chyba nie podałem.
Da, od razu dam do pokoju.
To nie waliło się tutaj.
Cześć pracy.
Hello.
Hello.
Żeś pan przyjść na to.
Robota jest. Trzeba rozładować traka. Stara trzeba rozładować. Rozła- Rozładunek, tylko ostrożnie, panie, proszę.
Panie, tam szkło jest, pan tam uważa.
Rozładować tego stara i później będziemy wszystko segregować.
I w tym wszystkim jest gdzieś lokówka z do włosów. A droga była. A nie, to you can put here, okay. On the table.
Na zdrowie.
Ale to będzie drogie u nas.
No najdroższe, to po prostu nie opłaca.
Najdroższe na mieście.
A potem się dziwić, czemu w tej Kambodży to wszystko takie drogie? No jak transport te koszty, no i transport wewnętrzny jeszcze trzeba opłacić.
A bo to niemiecka technologia jest. To.
To nie tylko z Chin.
To.
Poland.
Się dostanie za kurs zapłacone, a jeszcze dwa i pół dolara mu Marcin da tipa.
Tak, właściciel Polonii.
Dziewczyny noszą, Marcin im pomaga, a ja liczę i się muszę doliczyć, kurde. To jeszcze gorzej jest niż myśleliśmy.
Licz na siebie.
Jeszcze gorzej jest, Marcinie, niż myśleliśmy, moim zdaniem. Sprawdzimy wartość towaru do wartości przesyłki, nie? Zliczę teraz wartość towaru. Mam taki komputer Casio. A Marcin zabiera dziewczynom pracę. Później nie będą miały pracy i ktoś będzie do zwolnienia, żeby zaoszczędzić na te transporty. A what's this? So maybe this no. Take the big one because we know what is in the big one because it's picture or that, that, that one, that one. Oh, yes.
ដួយម៉ែវាអស់មកទៅឈប់ទៅ
Oh, Ross, and this we know there is barbecue, you can take it.
Inside.
Yes, inside, for sure. Barbecue is inside, not outside. But not open, not open, not open now. Próbuję otworzyć, obrywam, obrywam i się nie mogę dostać do środka. O, te, na kwiat. No.
អីដាក់ទិញសម្បំ
O, piękne. Dobra, to to już można odnieść. You can put it inside.
Somewhere.
Somewhere.
Not to the room, somewhere in here, because we will use it soon. To jest jakaś masakra.
Co tam mamy?
Sztuc?
O, to weź to wszystko na stół.
Nie, no i są z tymi kurwa z reklamami.
Pokaż. No trudno, no. Ale porządne przynajmniej. W miarę, w miarę, w miarę. Nie są super porządne, ale w miarę. Naj, naj, najlepsze, najgorsze z porządnych. Trudno, takie mamy. Będziemy się musieli z nimi męczyć. To do koszyczków od razu, nie?
Niech tam Sros poukłada. O, Sros!
Kolejne otwarcie. Nie, pierwsze, że sztućce przyszły.
Could you put the sztućce do tego. The forks, knives and uh, spoon.
No idealne. Są w miarę ciężkie, nie są, nie są perfekte, ale się nadadzą.
Like put.
អាឡដាក់
Tylko są z jakimś, no, no, no po prostu grawerem, bez sensu.
Very nice.
Dobra, nie dyskutować, pracować, proszę. Układamy to wszystko w te, w koszyczki, proszę.
To są chyba lampki choinkowe, podejrzewam.
Wątpię. Uważaj, bo gdzieś jest trailer lokówka, żeby <laughs> nie, nie przetnij kabla.
អានេះគេដាក់ មួយ ស្លាបព្រាពេល មានភ្ញៀវ
Tak, to wszystko trzeba zaunboxingować i układajcie panie do tych koszyczków.
Check out all.
Yes, all.
Alright. Hmm.
Nie przetnij się, Marcin.
So fancy.
Co to jest?
អានេះវា soda ដាក់
O, to są te tabletki.
Sim tutaj wyskakują z pudełka.
enough.
No, a to jest moje prywatne, ja tego nie doliczałem. Tabletki odrobaczające, ale jak sprzedamy, to sprzedamy.
ហើយ
Też się wystawi. Czyli to taka tabletka kosztuje? To jest sześć tabletek, dziesięć kilo. To akurat, bo Leila dwadzieścia i Stefan, takie pudełko tu u weterynarza czterdzieści pięć dolarów, nie? Takie jedno. Ha. Takie jedno pudełeczko. Aha, to są te kubki.
Oh, I love this color.
Fajny. Podoba mi się.
វាស្អាតមែន លួច អត់ឡើយ
No, nie trzeba będzie domywać, nie? You love because you don't need to clean well, nie? <laughs>
Fajne, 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 fajne.
My
Fajne, tylko że ja zamówiłem matowe, a oni
my
To nic, to nic,
wysłali te.
coffee mug,
Mogą być, nie?
to nic. Błyszczące są super.
the same color.
Bardzo się.
No to tamte do domu będę musiał zabrać, oddać mi do
Oh, it's
To tamte zabierz,
domu.
so cute.
a te są fajne. Okej.
Dobra, to je rozpakować, unboxing i poukładać od
បងទិញ
No dobrze, unboxing, no nie będę teraz pakował tego,
razu.
លាង
No niech dziewczyny niech się tym zajmą.
jak mam rozpakować inne kartony.
Ale po co dwie do jednych noży? Okej, so Sros make this, a you can unboxing uh, this, yeah?
Yeah. កែវ
Bo tak jak będziemy tak robić, to my nigdy tej knajpy nie otworzymy, proszę panie.
Master.
A jak nie zarobimy, to już nie wiem, ile my będziemy to dotować. Chcecie pracować?
Ja jestem przerażony. Już po pracownikach, koszty pracy były obniżone.
Tak, no musimy tego. Dobra. Ktoś musi za to beknąć w każdym razie i to nie my. Podobno jak będą jakieś lampki czy coś, to rozetniesz, jak tak będziesz robił.
Nie martw się, jestem tak delikatny, mój drogi, jak no.
Ty, Marcin, ty wpierw sobie otwórz, bo to ludzi nie interesuje, jak karton otwierasz, tego nie nagrywaj. Tylko co jest w środku. Ty pierwszy sobie otwórz i mów, o, następna paczka.
Same color.
No, for sure the same, all the same. Żeby się styropianki already put to some plastic because we will have a lot of like small uh, polyester here.
Okay. This box.
Yes, like plastic box or something.
Co mamy w środku?
To bo się będzie kulkować. Tak.
Dwie patelnie.
O, porządne, nie? Czy nie?
Może być.
Ciężkie.
A, standardowa dwadzieścia osiem centymetrów widzę. W porządku. Dobra, no to mamy
Nie, dziesięć i pół centymetra to jest.
dziesięć i pół centymetra, no nie. Dobra, no to już do kuchni idzie.
To do kuchni.
ដកចេញ អស់សិន
Bardzo.
To możesz sobie tą patelnię, co z domu przyniosłeś, zabrać.
Tak zrobię.
O.
ឆ្លាតណាស់ចឹងណា
W końcu jakaś robota, co?
No.
Ale?
Przyszły wagony.
For for shot ណែ
Wagony z kieliszkami.
Kurde, trudno.
Mhm.
Tequila shot.
Co?
Wodka shot, tequila shot, all shots,
Cyk.
Vodka, yeah.
just shots.
Vodka and tequila.
No to mam.
Dobra. A to pasuje?
Pasuje.
trzydzieści mililitrów dali te?
Nie wiem.
Sprawdź, na opakowaniu będzie napisane.
Dali, że sześć opakowań. Bo też wyjmujemy popychacz do żywności w zestawie, pojemnik na sok pięćset
សម្រាប់កិន ទឹក ទឹក ផ្លែឈើ
O.
mililitrów, obudowa ze stali nierdzewnej. Proszę
For making
<laughs>
uprzejmie.
juice.
Zobaczcie, z Chin zamówione.
<laughs> To bardzo dobrze, bierzemy do domu.
Wiesz, co robią? U... Łucznik zamówił, a oni bokiem handlują.
No oczywiście, że tak, no, a jak? No to bardzo dobrze, to przynajmniej wiemy, że dobre.
Z Polski importowane, to Polacy będą kupować.
O, o. O, najlepsze. Co mogą chcieć kupować.
No.
Od tej pory biorę do domu dwie. Tak wiem, że polskie. Polskie najlepsze.
No. Dobra. To za to taka cena była przy transporcie, bo z Polski transport był. Nam policzyli.
No i dobrze, no to mamy, mamy polskie sokowirówki z Chin.
Zobacz, czy nie ma na kartonie Made in Poland jeszcze napisane. Bo to będą jaja.
Wątpię.
Nie, nie, na tym, na tym, na tym. Na tym kartonie tutaj. Importer, jest importer napisany. Made in P R C. To jest tak, żeby zmylić, się pisze People Republic of China, nie?
P R C, Republic of China, tak.
A ludzie nie kumają. Tak dużo moich tych klientów zawsze chciało, żeby pisać P R C, bo to jest też dozwolone, nie?
អូ
Okej, I see.
P I.
No bo obu, bo obu sokowirówki nie będą
No ja widzę, no a to kombinerki i prostujemy.
kombinujemy.
I między innymi przyszła lokówka dla Australii. Taka profesjonalna. O. No dobra. A ja teraz się wziąłem, skręcam patelnię. Dokręcam rączki i uchwyty. No ja już kilka złożyłem, widzicie, bo to trzeba tak rączkę złożyć i to złożyć. To jest taka pod jajecznicę prezesa. Słuchajcie, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo teraz patrzymy ceny też na marketplace. No to takie piekarniki jak my, za transport płaciliśmy trzydzieści dolarów, za piekarnik w Chinach zapłaciliśmy dwadzieścia dwa dolary, czyli pięćdziesiąt dwa dolary nas kosztował. No jest to sporo, ten transport kosztuje, ale tutaj te piekarniki chodzą około stu dolarów w tej pojemności.
Także to jest cały czas pole do popisu. Dlatego tu jest tak drogo z niektórymi sprzętami A G D. Przykładowy jakiś no-name ktoś sprzedaje, to jest nowy trzydzieści pięć litrów, a my mamy takie pięćdziesiąt sześć litrów za siedemdziesiąt pięć dolka, widzicie, nie? Kolejny czterdzieści pięć litrów, dziewięćdziesiąt dolka, a my mamy pięćdziesiąt sześć, to ja już mówiłem, co, co nas wychodziły po pięćdziesiąt dwa dolka, nie? Kolejny Chińczyk, dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, pięćdziesiąt litrów, my mamy pięćdziesiąt sześć. Także jesteśmy, jesteśmy, kurczę, w domu z tym wszystkim tak naprawdę. Tutaj osiemdziesiąt osiem dolka, a to coś innego. Po pięćdziesiąt pięć, bo te, tu jest podpisane K H R, ale to wszystko jest dolary. Czy tutaj taki ala niemiecki, jak tu też mamy, to z Alibaby jest reklama. Dobra, pięćdziesiąt pięć dolka za piętnastolitrówkę. No to nie, to jesteśmy, kurde, uratowani, proszę Państwa. dwadzieścia pięć litrów za siedemdziesiąt dolka.
Nie
First.
Marcin przeprowadza szkolenie z układania książek, bo Sros poukładała je no nie, nie tymi, że tak powiem, rantami, jak to powiedzieć, Marcin? Że nie grzbietami do środka, że tak powiem.
Grzbietami.
Marcin jedzie po dżunku, Sros podlewa. Idziemy na kuchnię zobaczyć, wydać dyspozycję. No, tu się też dzieje. Przyszły takie garnki, jeszcze takie patelnie. I tam co były takie jakieś pokrywki, to pewnie do nich ja muszę skręcić. Komplet noży, kubki. Tutaj takie sprawy. Z takiej drobnicy wam pokazuję. Tutaj takie patelnie. Ale dżunku to masz dobrze. Takie grille.
Tak, Grzechu?
Sałatki.
Chcesz jeszcze się napić?
Tata przygotował. O, takie noże mamy. O, ale ciężki to sok. Strzałka. No, będzie się kroić. Tak więc słuchajcie, po przeliczeniu, po przeliczeniu, to w sumie my jesteśmy na plusie z tym transportem. Wcale nie było tak źle, bo, no bo ceny są, kurczę, jakie są na rynku, nie?
Naprawdę? Musimy mieć sto pięćdziesiąt kieliszków w środku, nie mam gdzie schować e, jedzenie.
No dobra. To i tak jedzenie nie powinno tu być, no.
Nie powinno, ale nie mamy gdzie indziej mieć.
A później gdzieś łódka i tak dalej, bo trzeba było spakować na płasko. No, tu nasza spalarnia. A tamte trzy się schowały w piasku.
No, ładnie podświetlone.
Mango nam spadają.
A, one zbierają.
Bierzemy je do nalewki?
Co ty, kupimy syrop.
<laughs>
Z atestem unijnym.
Takie słodziutkie, bo to jest mega słodkie mango. Jakbyśmy to zalali wódką, nawet w tym, ty masz ten taki słój, wiesz, fajny.
Mam.
Wrzucili to, zaleć to wódką. Niech to będzie nawet na pożegnanie. Goście kończą.
Ale my to robiliśmy na bazie ananasa, bo skończy się sezon na mango teraz.
I wtedy będzie ananas. A teraz masz za darmo mango. No to
No, w sklepie jest tanio, takie lepiej wyrośnięte. Tanie jest teraz jak barszcz.
mruga tam. Światło nam mruga. Dobra.
Tanie jak barszcz, czyli ile? cztery dolary.
Jednak za darmo to taniej.
Słuchajcie, przed chwilą ogromny wiatr się zerwał. Niebo jest ciemne. Myślę, że to już dziś początek pory deszczowej. Jest straszny wiatr taki momentami. O, teraz, nie wiem czy słyszycie. Niebo jest szare. Oj, będzie dzisiaj lało. Dobra, Marcin jedzie do siebie, ja też do siebie. Buda zamknięta. Mam sokowirówkę ucznik. Dobra, ja wróciłem. Laki mnie po drodze złapał. To przybiegł od razu też. Lejla wita pana.
Bella look something. Bella, don't uh, don't cut the play.
Mhm. Dobra, Australia dostała swoją lokówkę.
Thank you so much.
<laughs> Najdroższa jaka była w Chinach.
I go market now.
No, you go market?
Yes.
Raining soon. O, i tu mamy naszą sokowirówkę.
I'm not
Dobra, ja sobie opierdzielę teraz mango. I moim zdaniem to zacznie dzisiaj padać. Dobra, Strele była na mieście. Kupiła smoczy owoc, mango, buraki, marchew i duriana. Durian to ten śmierdzący owoc, ja go sobie zaraz zjem. Bo lubię. Zaraz opierdzielę. Najbardziej śmierdzący owoc świata, niektórzy mówią. Ja nie wiem, jak obsłużyć sokowirówkę. Przygotowała wszystko. Zaraz jej pokażę. No i już się nauczyła.
Dobra, sok zrobiony. Słuchajcie, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj będą jakieś ujęcia i nie wiem, czy w ogóle jak to będę składał, kiedy, w jakim momencie jesteśmy odcinka, czy jesteśmy w połowie, czy przy końcu. Na pewno nie na początku, a może? Nie wiem nawet. Także zobaczymy. Strejla użyła tej lokówki, którą jej kupiłem z Chin, zamówiłem. I takie są oto efekty.
Thank you so much. Good.